No widzowie, dzisiaj gramy sobie w grę Soccer Start. Pięknie. Wiktoria, jak coś...
To będzie tak w piłce nożnej, więc mam nadzieję, że wszystkim chłopakom się spodoba i dziewczynom.
No. Wiktoria, jak coś jest ze mną. Ej, który ja mam level? Polska Liga? Ja to już chyba miałam, dobra. Trudno, wychodzimy. Będziemy grali, możecie tą grę zainstalować.
Polska, dawaj, gola strzel.
No. Tak blisko. Dobra. Lecimy. Lecimy.
Leć, Polska, leć!
Gol! Zobaczcie, jak on tańczy, jakoś się wygina.
Kto wygrał?
Wygina. Ja! Reklama. Reklama.
Polska zawsze górą!
Głupie te reklamy. Więc serio.
No,
Te reklamy to już mnie wkurzają. Nagrywam odcinek. Reklama. Widzowie nie chcą oglądać reklam, prawda?
prawda.
Więc dobra. Jak? Dobra, więc teraz poziom 30. Warszawa Biel versus Białystok. Tu, ale oczywiście tu chyba jest takie, że grasz przeciwko po prostu, wiecie, miastami. Ej, zawodnik to ja sobie wymyśliłam zawodnika Kuba Pawlowski. Nie wiem, po prostu dla mnie to nazwisko jakieś takie nie moje, ale trochę związane z moim. Więc dobra. Już lecimy!
Leć,
Obrona, no ja cię świat. Narka, widzowie, kolejna reklama.
żeby było jak na Hawajach!